Jestem modelką w ciąży, a oto moja historia. Wstaję rano, przeciągam się, zdejmuję aparat ortodontyczny. Szorując kapciami docieram do kuchni. Chwytam czajnik i podchodzę do zlewu. Odkręcam kurek, a woda pryska na wszystkie strony. Spoglądam na zegarek i w biegu zaczynam się ogarniać. Wychodzę do pracy. Dziś pozuję do zdjęć w znanym magazynie o modzie. Czemu zostałam modelką? Mam długą jak żyrafa szyję i afrykańską urodę. Nie zawsze byłam ładna. Urodziłam się na wsi. Moi rodzice zajmują się hodowlą kóz. Jako mała dziewczynka z zębami jak bóbr chodziłam na pastwisko i rozmyślałam o karierze modelki. Przyglądałam się, jak ojciec nosił świeże mleko w metalowych wiadrach. Gdy wyrosłam na średniej urody nastolatkę, do naszej wsi przyjechał czarnoskóry fotograf i zaproponował mi pracę. Zgodziłam się bez wahania. Tama nudy przełamała się. Teraz chodzę po wybiegach, biorąc udział w sesjach zdjęciowych i udaję, że wszystko jest okej. To tylko dobra mina do złej gry. Jestem w ciąży. Moje piersi opadną jak krowie wymiona. Moja kariera
Zaczęła się dwa dni temu.
niebawem się skończy. Nie wiem, jak powiedzieć o tym murzynowi, który mnie zatrudnił. Podczas sesji żygam, mam mdłości, jestem skończona. Urodzę.